Cześć! Jeśli na przykład kupujecie nowy komputer i chcecie przenieść całe swoje Simsy na ten nowy komputer, mieć grę identyczną jaka ona była, ze wszystkimi zapisami i tak dalej, to to jest film dla was. Film, który jest trochę duplikatem filmu sprzed siedmiu lat. Czujecie się starzy? Ale w tamtym filmie jest kilka błędów, niektóre rzeczy nie zostały do końca powiedziane, więc postanowiłam zrobić jego nową wersję, też dlatego, że pytanie o przeniesienie Simsów na nowy komputer to jest chyba najczęściej zadawane mi pytanie i jako że tamten film jest już dosyć stary, to mimo że da się go wyszukać, ludzie jakoś nie trafiają na niego, więc stwierdziłam, że trzeba to zrobić jeszcze raz. Odświeżmy temat. Tym razem zacznijmy od gry najnowszej i siłą rzeczy najpopularniejszej, czyli Sims cztery. A skończymy na jedynce. Na start na pewno muszę powiedzieć, że wszystkie Simsy oprócz jedynki mają podzielone foldery na miejsce instalacji i dokumenty. I jeśli chcemy przenosić zapisy, jakieś zdjęcia zrobione w grze, rzeczy zapisane w bibliotece, tego typu sprawy, te wszystkie rzeczy trafiają do dokumentów. Tam instalujemy też mody. Muszę to mocno zaznaczyć, bo ludzie nagminnie mylą te foldery i wkładają rzeczy nie tam, gdzie trzeba. Albo nie mogą znaleźć tych zapisów, bo szukają w złym folderze. Więc na przykładzie Sims cztery, ja mam Sims cztery zainstalowane na Steamie, więc ścieżka wygląda w ten sposób. I tutaj są wszystkie rzeczy instalacyjne, czyli gra sama w sobie, pliki gry oraz też dodatki, w tym wyłączone dodatki, bo na Steamie można sobie to tak zrobić. No w każdym razie rozdzielamy te dwa foldery. Są dwa różne foldery i tutaj będziemy skupiać się wyłącznie na folderze w dokumentach, podkreślam, dokumenty. Więc chciałabym też powiedzieć, zrobiłam o tym shorta i w ogóle co jakiś czas o tym mówię, że folder w dokumentach można sobie przenieść. Jeśli chcecie dysk C mieć tylko do rzeczy systemowych, a macie oddzielny dysk na przykład na gry, jakiś dysk D chociażby, to możecie sobie dokumenty przenieść na ten dysk D. Jeśli boicie się, że wasze zapisy z Simsów czy mody, nie wiem, macie pięćdziesiąt giga modów czy coś, że będzie wam ten folder zapychać za bardzo ten, ten dysk C domyślny, gdzie domyślnie są dokumenty, to możecie sobie po prostu to zmienić we właściwościach dokumentów. Wystarczy, że wejdziecie tam, gdzie można sobie te dokumenty zobaczyć jako taki po prostu folder i właściwości, lokalizacja i w tym miejscu możecie zmienić sobie ścieżkę. Domyślnie to będzie C, ale możecie sobie zmienić na jakikolwiek inny dysk, który istnieje na waszym komputerze. No niestety sprawa trochę się komplikuje, kiedy macie OneDrive, a większość ludzi niestety ma, jeśli ma Windows dziesięć albo jedenaście i komputer kupiony w sklepie, taki gotowy z już zainstalowanym Windowsem, niestety ten OneDrive tam będzie. I z tego, co mi wiadomo, jeśli jest OneDrive, to jest y, trudniej te dokumenty przenieść. To często nie jest w ogóle możliwe. Jako że ja się na OneDrive'ie nie znam, bo na swoim prywatnym komputerze nigdy w życiu go nie używałam, ja go po prostu odinstalowałam od razu, to nie będę wam tu pakować do głów jakichś błędnych informacji, tylko postaram się znaleźć poradnik, prawdopodobnie po angielsku niestety, ale jakiś poradnik o tym, jak przenieść rzeczywiście te dokumenty, jeśli ma się OneDrive.
I też jak wyłączyć tę synchronizację plików, żeby on wam nie knocił nic w zapisach z Simsów, bo niestety OneDrive przez tę taką synchronizację w chmurze potrafi pozmieniać pliki na waszym komputerze w taki sposób, że no on, on nie wie, on nie rozumie, co się do niego mówi, że to są zapisy z Simsów i tam ma nie robić nic z tymi plikami i robi coś z tymi plikami i potem te zapisy mogą wam na przykład nie działać. Wolałam na wszelki wypadek o tym powiedzieć w tym filmie i przejdźmy do Sims cztery. Co się w ogóle znajduje w tym folderze, w dokumentach, przypominam? <laughs> Z takich rzeczy ważniejszych, no to na pewno jeśli chcecie sobie przenieść swoje zapisy, to musicie przenieść folder Saves. Ale jeśli chcecie też przenieść mody, no to ja polecam też przenieść mody, czyli folder Mods. To wiecie, gdzie one są, jeśli je instalujecie, no nie? Ale ważny może być też folder Tray, gdzie znajdują się wszystkie rzeczy, które zapisaliście w bibliotece, ale nie udostępniliście w galerii. Wszystkie te rodziny, które automatycznie się zapisują, jak y, zaczynacie nimi grać, jak je tworzycie i gracie. Wszystkie domy, które kiedykolwiek zapisaliście sobie w swoim prywatnym folderze bez, bez udostępniania, to wszystko znajduje się w, się w folderze Tray. Tutaj w ogóle ja mam strasznie dużo rzeczy. No i jeszcze ewentualnie moglibyście chcieć też nagrane filmy i zrzuty ekranu sobie przenieść, no bo to są właśnie te screenshoty zrobione w grze przez klawisz C, albo nagrania zrobione przez klawisz V. Ja tutaj mam jeszcze kolejne foldery te same, w sensie mam po prostu rozdzielone te foldery na po polsku i po angielsku, bo zmieniam język gry co jakiś czas. Możecie to olać. Ale tak, to są takie powiedzmy najważniejsze foldery. Ale przy każdych Simsach w zasadzie ja polecam po prostu cały ten folder gry z dokumentów, dokumenty Electronic Arts albo E A Games, w zależności od części, cały folder po prostu z nazwą gry sobie przenieść gdzieś. I teraz pytanie, jak, co z tym zrobić? Co zrobić z tym folderem, żeby on się znalazł na innym komputerze albo żeby go sobie gdzieś tam zachować, jak robimy coś z komputerem i, i nie chcemy tego stracić. Zasadniczo są dwie opcje. Albo sobie po prostu kopiujecie cały ten folder i przenosicie na jakiś zewnętrzny dysk, czy pendrive'a, czy coś takiego, jakiś nośnik zewnętrzny, jakiś sprzęt. Albo możecie też wrzucić sobie to w chmurę. Jeśli macie konto Google, to macie dysk Google, tam jest piętnaście giga chyba ym, na darmowym, także jeśli macie ogromny folder, mój folder tutaj trzy gigabajty waży, więc nie jest duży, polecam raczej zainwestować w dysk zewnętrzny, jeśli macie bardzo duże foldery do przenoszenia, albo w bardzo dużego pendrive'a, czy kartę pamięci, czy coś takiego, nie? Tylko że jeśli chcecie sobie to włożyć w chmurę, no to zazwyczaj nie da się włożyć po prostu folderu tak o. On musi być plikiem. Więc żeby on był plikiem, to możecie użyć programu WinRAR albo siedem zip, jeszcze jest jakiś trzeci, nie pamiętam.
y, do zrobienia z tego archiwum. Możecie zrobić na przykład dodaj do The, The Sims cztery rar, to się tam chwilę będzie mieliło i jak już macie ten folder jako plik rar albo zip, to możecie sobie na przykład na Mediafire albo coś tam to po prostu przerzucić. Ja nie mam tyle miejsca, żeby <laughs> na mojego Mediafire to wrzucać, ale wiecie, o co chodzi. Po prostu sobie to albo klikacie i wybieracie z folderu, albo po prostu przenosicie w zależności od tego, jak konkretna strona działa. Generalnie jest polecane, że jeśli się robi backup, jeśli się robi kopię zapasową jakich, jakichkolwiek plików, to najlepiej ją mieć na dwóch nośnikach, czyli na zarówno jakimś fizycznym dysku zewnętrznym, jak i w chmurze. No nie? Więc jeśli chcecie być tacy super bezpieczni, to możecie obie te opcje wybrać i później jak macie ten rar z powrotem na komputerze, bo sobie go pobierzecie z tego dysku Google na przykład, no to musicie go sobie najpierw rozpakować, zanim on będzie, no nie? Więc wtedy sobie po prostu rozpakowujecie i to będzie po prostu taki folder, jakim go zrobiliście. I w ten sposób, jeśli calusieńki ten folder włożycie sobie na nowym komputerze po zainstalowaniu The Sims cztery, to ta gra będzie dosłownie identyczna, jak była wcześniej. Chyba że kupicie dużo lepszy sprzęt i będzie ładniejsza graficznie. No ale wiecie, o co chodzi. Wszystkie rzeczy, które mieliście, one tam nadal będą. Wszystkie rzeczy w bibliotece, wszystkie zapisy, wszystkie mody. A, i jeszcze jedna ważna rzecz. Pamiętajcie, że jak na świeżym komputerze zainstalujecie sobie Simsy, to folder w dokumentach stworzy się dopiero jak pierwszy raz ją włączycie. Nie jestem na sto procent pewna, czy akurat w przypadku Sims cztery taż, tak też jest, ale może być tak, że będziecie chcieli włożyć ten folder, kiedy on już tam będzie. Na pewno nie próbujcie tego, tych, tych folderów jakoś scalać, zastępować ich nawet też, żeby mieć pewność, że wam się na pewno nic w tych plikach nie poknoci. Najlepiej usuńcie ten, który jest i potem dopiero wklejcie ten swój. Jeśli chodzi o identyfikację save'ów w Sims cztery, bo w samym folderze nic nie wyczytamy, tam są tylko jakieś kody, możemy sobie nazwać save, ale w samym folderze to będzie po prostu zlepek liter i cyfr. Więc możemy sobie skopiować ścieżkę, albo po prostu podejrzeć, który zapis to jest w naszym folderze, która nazwa. I Sims cztery ma tę zaletę, że tutaj jeśli chcielibyśmy cofnąć się do poprzedniego zapisu, to mamy aż cztery albo nawet pięć tych poprzednich zapisów. Poprzedni zapis, czyli taki backup, który gra sama robi, to jest po prostu ten poprzedni raz, kiedy zapisaliśmy grę. Czyli jeśli coś nam się zepsuje, jakiś nieskończony ekran ładowania nagle będziemy mieć, albo jakiś błąd wyskoczy, coś się zatnie, albo zrobiliśmy coś, czego żałujemy i chcielibyśmy się cofnąć, to możemy to łatwo zrobić. W samej grze, jak klikniemy na dany zapis, to jest coś takiego jak odzyskaj zapis. Odzyskanie tego zapisu spowoduje utworzenie nowej pozycji zapisu z, z dopiskiem odzyskano na końcu nazwy. Dobrze, czyli robi się taka nowa kopia tego poprzedniego zapisu, więc sama gra ma wbudowany system, żeby to sobie zrobić. W Sims trzy trzeba to robić ręcznie. I tutaj też można to zrobić ręcznie, ale można to zrobić w grze.
I to jest mega fajna sprawa, że jest to po prostu bardzo uproszczone. Więc Sims cztery, no mimo że niektóre jakieś tam aktualizacje czy jakieś nowe rzeczy, które dochodzą do gry, psują czasami zapisy na amen, to się zdarzyło już nie raz, to jednak ten system backupów zawsze mocno zabezpiecza ten zapis, że można się cofnąć. Okej, o Sims cztery trochę się rozgadałam, ale wiele z tych informacji było bardzo ogólnych i dotyczących też innych części. Przejdźmy do The Sims trzy. Z ważniejszych rzeczy, które znajdują się w folderze, no to oczywiście znowu folder Saves, ale też na pewno istotne będzie mods, no i znowu tutaj screenshots i recorded videos, jeśli chcielibyśmy sobie zachować nasze zdjęcia i filmy. Saved Sims na pewno będzie też ważne, bo tam znajdują się wszyscy simowie, których zapisaliście sobie w Stwórz Sima. Ewentualnie jeszcze collections, jeśli macie jakieś swoje kolekcje zrobione w grze, w sensie te foldery takie, bo można sobie zrobić na przykład folder z ulubionymi rzeczami, żeby tego nie szukać za każdym razem. Ja z tego korzystam w dwójce bardziej, ale w trójce też można, ale no najlepiej cały folder po prostu, no nie? Nawet nie ma się co chyba rozdrabniać tutaj na te małe rzeczy, e, chyba że chcecie dosłownie tylko zapisy sobie zachować, żeby ten folder był jak najmniejszy, no to wtedy saves i tyle. No i jeśli chodzi o saves, no to tutaj jest tak, że jak nazwiecie sobie ten zapis w grze, tak on będzie widniał jako folder. Nadal podtrzymuję, żeby nie nazywać swoich save'ów typu Appaloosa Plains Bubabu albo Twinbrook L L L L, tylko jakoś tak, żeby rozpoznać później, co to jest za save. U mnie na przykład to jest y, ten ostatni z Rajskiej Wyspy, gdzie w nurkowanie się bawiłam. I jeśli chodzi o backup, to akurat w Sims trzy trzeba to zrobić ręcznie. I wygląda to w taki sposób, że macie poprzednią wersję w folderze, ten poprzedni raz, kiedy zapisaliście grę, więc jak coś się zepsuje, to musicie sobie wyciąć najpierw ten save, a potem ten zmienić mu nazwę, żeby tego kropka backup tam nie było, żeby ten folder wyglądał tak jak ten folder. I wtedy ten poprzedni zapis wam się wczyta w grze zamiast y, tego najnowszego. Chyba o Sims trzy to tyle, przejdźmy do Sims dwa. Czyli tutaj to będzie akurat folder E A Games. The Sims dwa u mnie akurat pełna kolekcja, może się ten folder inaczej nazywać, no ale tam, gdzie jest The Sims dwa. No i teraz tutaj, jeśli chcecie przenieść wyłącznie zapisy, to jest to folder Neighborhoods. Jedynka to jest Miłowo, dwójka Dziwnowo, trójka yy, Verona, E jeden to jest Zatoka Pokrzyku, F jeden to jest, yy, jak to się nazywa, Dolina Niezbędna i G jeden to są Kwitnące Wzgórza. Można sobie wejść i też dla pewności kliknąć na zdjęcie po prostu główne tego otoczenia i w ten sposób się upewnić, które otoczenie to jest. Więc jeśli chcecie jedno otoczenie sobie tylko przenieść, bo gracie, nie wiem, tylko w Miłowie, no to możecie to jedno sobie tylko wziąć z tego folderu i tyle. Szczególnie polecam orientować się w tych folderach, bo w przypadku dwójki bardzo polecałabym robić backup tych otoczeń na zasadzie przenoszenia sobie ich nawet, nie wiem, na inny dysk na tym samym komputerze, albo gdzieś tam też do chmury wrzucanie czy cokolwiek, no bo dwójka akurat niestety nie robi sama żadnego backupu, ale Jeśli chodzi o nowsze części, to też, jeśli wam się zepsuje cały dysk, na którym macie dokumenty, no to, no to tych backupów też już nie odzyskacie, no nie? One są wszystkie w jednym miejscu. Więc wszystkie zapisy z Simsów polecam we wszystkich częściach sobie co jakiś czas kopiować gdzieś do jakiegoś folderu na jakimś innym dysku, no bo szczególnie w dwójce jak coś się zepsuje, no to już się zepsuje. Już nie wrócicie do poprzedniego zapisu na zasadzie gra zrobiła backup i możecie się cofnąć. Nie ma czegoś takiego tutaj. Movies to są nagrane filmy yy, i jeśli chodzi o zdjęcia, to jest folder storytelling, ale tutaj będzie tylko z tych yy, screenów, które zrobiliście w grze, tylko najbardziej ostatni, który się będzie nazywał screenshot. Jeśli chcecie zachować zdjęcia zrobione w danym otoczeniu, no to te zdjęcia będą też w storytelling, ale w folderze tego otoczenia. To jest bardzo łatwo pomylić. W ogóle w tym folderze w dwójce jest dużo rzeczy, więc też totalnie cały folder polecam sobie przenosić, bo tutaj jest masa rzeczy. Tutaj są mapy, jak jakieś customowe mapy sobie chcecie zainstalować, to też to jest w dokumentach. Też znowu kolekcje, jeśli macie swoje jakieś zrobione, to też to się zapisuje tutaj. Nawet jakieś pliki konfiguracyjne niektóre tutaj są, na przykład user startup, który jest dosyć istotnym plikiem dla takich powiedzmy zaawansowanych graczy w Sims dwa. Cameras, czyli jeśli macie zmienioną kamerę otoczenia albo, albo jakąś tam inną, to też to jest w dokumentach, też to się znajduje w dokumentach. Tutaj bardzo dużo rzeczy się znajduje w dokumentach, ale są też rzeczy, które niestety ym, robi się w folderze instalacyjnym gry. Na przykład jeśli wyczyściliście sobie y, te ukryte podotoczenia z simów, no to to będzie w folderze instalacyjnym, albo jak macie customowe oświetlenie w grze, to to też się robi w instalacyjnym, więc wtedy jeśli zainstalujecie grę od nowa, to te rzeczy trzeba będzie niestety zrobić od nowa. No ale jak macie to zrobione, no to wiecie, gdzie to jest i wiecie, jak to zrobiliście chyba, no nie? Ale jeśli chodzi o same zapisy, e, samo to, żeby po prostu wasz postęp został e, tak jak był, no to cały folder z dokumentów, proszę bardzo, albo samo neighborhoods, żeby mieć tylko zapisy, ewentualnie neighborhoods i downloads, żeby mieć mody i zapisy i w sumie już będzie git, nie? I to chyba o dwójce tyle, ale jeszcze jeśli zastanawiacie się, dlaczego u mnie to wygląda w taki sposób, to to jest mój czysty folder, gdzie mam tylko Inseminator i jakieś tam maleńkie graficzne mody tylko. To jest taki mój folder do testowania gry bez modów i w ogóle bez żadnych moich zapisów, a to jest mój folder właściwy. I jeśli chcę na tym czystym folderze włączyć grę, no to wtedy zmieniam temu po prostu nazwę, daję X przed nim, a w tym to C usuwam i wtedy jak odpalę grę, to to będzie na tym folderze, czyli tam nie będzie prawie nic. Także jakby co, polecam taki myk, jeśli na przykład tworzycie jakieś customowe otoczenie, które chcecie, żeby było bez żadnych modów, bez żadnych podmianek, chcecie je sobie zrobić na czystym folderze, to możecie to zrobić w taki sposób, po prostu sobie te foldery zamieniać. No i przejdźmy do jedynki. Tutaj muszę wejść rzeczywiście do moich instalacyjnych plików, bo jedynka jeszcze miała taki system, że wszystko było w jednym folderze. Więc trzeba wejść po prostu do...
Prawdopodobnie wam się to zainstaluje pod Maxis, coś tam, coś tam. Ja sobie to wszystko wrzuciłam do Electronic Arts. Ja wszystkie rzeczy za-, zawsze w customowym po prostu folderze instaluję. I tutaj jest wszystko. Tutaj są i dodatki, i gra sama w sobie, ale też do, do pobrania jakiejś rzeczy, tak? W sensie folder downloads, że, że można sobie też mody instalować. I tutaj zapisy, w sensie jak macie otoczenie, otoczenie jeden, otoczenie dwa i tak dalej, i tam sobie zrobiliście jakiś postęp, to te rzeczy są w folderach User Data, w folderze instalacyjnym gry. To się tutaj zapisuje. I jest tutaj i ten album, tak, jak się robi zdjęcie i tam o, te opisy można pisać i tak dalej. Są y, simowie, są domy i tak dalej. No i z tego, co się orientuję, no to chyba po prostu to jest tak, że User data po prostu to jest pierwsze otoczenie, to jest drugie, trzecie, czwarte i tak dalej, bo ich jest osiem i chyba w grze ich też jest osiem. Tutaj, no, tego całego folderu The Sims sobie nie przekopiujecie, no bo grę trzeba jeszcze raz zainstalować, ale wszystkie te user data i ewentualnie downloads, jeśli tam coś macie, możecie sobie przenieść do, yy, no jakby usunąć te, które się zrobią, jak zainstalujecie grę na nowo i włożyć te. Ja sobie kiedyś raz przenosiłam zapisy w jedynce i to było w tych folderach. Apel, żeby co jakiś czas nawet po prostu wziąć te foldery i sobie gdzieś przekopiować na jakiś dysk zewnętrzny, cokolwiek. Zrobić sobie jakiś specjalny folder, backup do Simsów, albo Simsy, kopia zapasowa, Sims trzy zapisy, nie wiem, cokolwiek. I tak co jakiś czas pamiętać, żeby w zależności od tego, jak często gracie, żeby jednak ten backup sobie zrobić, żeby te rzeczy były bezpieczne, jeśli wam zależy bardzo na tych zapisach, to nawet sobie ustalcie po prostu, nie wiem, każdego pierwszego dnia miesiąca czy coś, po prostu robicie backup i jazda. Bo wiecie, wypadki chodzą po ludziach, też można przypadkiem sobie usunąć zapisy czy coś. Warto sobie to zachowywać, żeby tego nie stracić. Zdecydowanie za dużo było sytuacji, w których ktoś stracił zapis i nie miał żadnego backupu, więc przypominam. I to będzie tyle. Ten film o zapisach na pewno jest dłuższy i dużo bardziej szczegółowy niż ten poprzedni, do którego jest link w opisie, bo go ukryłam. Mam nadzieję, że pomogłam i jak zwykle dziękuję bardzo i widzimy się w następnym. Pa!